Taki śmiały gołąbek. Takie różne ziareczka. O. Można zobaczyć, co on za ziareczka wybiera pierwsze. Różnie gołąbki. Niektóre jedzą te duże ziarka, niektóre te mniejsze. O, ten może je, no jednak coś chyba wybiera. Niektóre jak głodny, no to je wszystko naraz, co popadnie. Tutaj zrobię, żeby było trochę jaśniejsze światło. O, dobrze widać, jak zajada sobie w samochodzie. O. Trzymam go oczywiście, bo by mi uciekł. A tak to poje sobie i dopiero go wypuszczę. No tak, wysypany też na piórojady. To nie tylko jest na piórojady, tam różne takie.